Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z piątego sezonu Minecrafta na modach z Safemod. Dzisiaj zajmiemy się rozbudową naszego mob grindera, który jest w tamtym miejscu. Zmienimy troszeczkę nasze mieczyki na troszkę inne z Tinkers Construct. Zaraz zresztą zobaczycie dokładnie, o co kaman. Standardowo pozdrawiam cały czat oraz jednego łośka, który jest na Skype'ie. Przepraszam. Tak. Dzisiaj tak o. <laughs> Trzeba stworzyć dwie kosy z 2-3 klewery, a reszta to będą chyba longswordy standardowe. Chyba one będą lepsze od zwykłych. Czekajcie, tutaj damage, jak tutaj się patrzymy, jest moderate, a tutaj damage jest high. Więc chyba jednak broadsword zrobimy. Będą bardziej wydajne, a je będziemy mogli troszeczkę tutaj zupgrade'ować. Wszystkie patterny, które będziemy potrzebowali, są już przygotowane, dlatego też weźmiemy pattern pod kosę oraz ostrze miecza. To chyba te standardowe będzie, a pierw może wykonamy sobie te lepsze. Tutaj mam przygotowany już steel przerobiony, wrzucimy tutaj jeszcze dodatkowy w razie czego. I tutaj wykonamy sobie dwie kosy, czyli ostrze będą ze stone'a w tym przypadku, nie ze stone'a, tylko ze stali. Tak, jako że stali mam dużo, to mogę sobie spokojnie na nią pozwolić. Innych wolałbym póki co nie stosować do tego rozwiązania, bo to jest oczywiście drogie. Oj, czemu to nie chce wskoczyć? No, byś się wypełnił. Dobra, jeszcze jeden potrzebujemy taki. To zatrzymajmy. Aj, Lagosaurus mnie złapał. O, kokikałka się wbiła. Dobra, wiecie co, koki mają jeszcze tutaj jakieś lekkie problemy, więc zaczniemy tutaj dalej wykonywać rzeczy. Do stworzenia kosy potrzebujemy Tounch Tool Rod, czyli ten wzmocniony pręt na nasz sprzęt oraz ten Binding Cast. Więc tak o, ten rod stworzymy z obsydianu, który też jest tutaj już przygotowany, przypalimy go jeszcze więcej, więc tego wrzucamy i dajemy przepalenie. Czemu to nie chce wskoczyć? Czekajcie, to tutaj i chcę to przelać. Ciekawe, czemu nie chcę. Aha, bo to się chyba przepala i on chyba nie ma miejsca. Zaraz zobaczymy, wszystko stąd pousuwamy, to się tutaj przepala. I spróbujmy jeszcze raz to nacisnąć. Nie, coś nie działa. Może akurat tej części z tego nie można wykonać. Też nie, to też nie działa.
Dobra, nieważne, zaraz tu pokombinujemy coś. Dobra, dwa ostrza już mamy. Binding będzie ze stali, więc też tutaj wrzućmy. Tak, nagrywam, pozdrawiam serdecznie. Teraz taką. Kurczę, tylko tool chcę z tego wykonać. Dlaczego to nie chce się przelać? Podpięcie jest poprawne, chyba nie, a chyba że jest za wysoko i nie może czerpać z tego. Wątpię, tak szczerze mówiąc. 72 ingoty tutaj są, więc naprawdę to jest sporo tego już. Ale dobra, zobaczymy. Może zaraz uda się to jakoś stąd wytworzyć, bo póki co nie mam pomysłu, dlaczego ten obsydian nie chce mi stamtąd się wydostać. Chyba sprawdzimy, może jeszcze w... Ej, oddawaj mój miecz, ty chamie jeden. Dobra, tutaj teraz wejdziemy. Wrzucimy tutaj obsydian i tool. Nie, w ten sposób go nie wytworzymy, jak widzicie sami. Więc z tego wynika, że potrzebujemy go pierw przetopić w ten właśnie sposób, co tutaj jest. Tylko nie wiem, dlaczego on nam nie chce działać poprawnie. No niestety, ta modyfikacja może niekiedy ma problemy, chociaż też nie wiem dlaczego akurat ten przypadek tutaj się dzieje. Wy już pewnie zauważyliście jakiś błąd, co tutaj zrobiłem, ale mniejsza z tym, może później mi się to uda jakoś rozwiązać. Tutaj mamy zwykłe rody zrobione już. Tutaj jeszcze miałem chyba jakieś fragmenty przygotowane pod coś. Dobra, mamy tutaj steel rody. Może tego nie chciałem wykorzystywać, ale dobra, niech będzie na razie pierwszą kosę wykonamy sobie w pełni ze stali. Więc tutaj, jakby to powiedziała Neko, że nie powinno się wykonywać z tego samego surowca całość, bo to jest nieopłacalne. Ale my to wykonamy. Mamy teraz naszą kosę z Rainforge dwójeczka, więc ją sobie weźmy. I teraz upgrade'y dla niej. Tak, na pewno musimy dać samonaprawę, więc mamy auto repair już dostępny. Mogę dać jeszcze jedną autonaprawę? Mogę dać więcej autonapraw. Więc damy sobie dwójeczkę, trójeczkę. Ciekawe, ile tego można mieć, tak szczerze mówiąc. Nie, czwóreczki już nie ma. Ok, czyli potrójna autonaprawa. Co dalej do tego możemy wrzucić? Dalej będziemy potrzebowali kwarc. Kwarc da nam możliwość dorzucenia do tego większego damage'a i to nam również się przyda. Kwarc nakładany jest chyba tak samo jak redstone. Kwarc, więc weźmiemy go troszkę więcej. Wrzucimy tutaj znowu naszą kosę i kwarc tutaj. A jednak nie, to nie jest nakładane jak kosa, czyli musimy stworzyć bloki z kwarcu i jeden kwarc z góry i blok kwarcu u dołu. Chyba coś koło tego. A dokładniej może kuknijmy w księgę od receptur. Gdzieś tutaj pod koniec to było dostępne. A i gdzie jest przycisk do szybkiego przechodzenia tutaj? Ok. A tutaj był kwarc. Dobra. Czyli kwarc plus blok kwarcu. Potrzebujemy. Tylko jak go uzyskać?
Kwarcu to jest blok? Chyba tak. Czekajcie, pójdźmy sobie w ten sposób do niego. Kwarc. Jest quartz slab, block of quartz. Aha, wykonywany w standardowy sposób. Ok, czyli nie żaden kurczę, nie żaden kompresor, tylko standardowo to możemy wykonać. Więc dorzućmy teraz to do naszej kosy. Czyli tutaj w ten sposób. I halo, halo. Ej, dupa. Nie chcę działać coś. Chyba że akurat do tej broni to nie wejdzie. Z tego by wynikało. Jeszcze raz pójdźmy sobie na sam koniec, zobaczymy. Tutaj. Sharpness. Widocznie do tego akurat to nie wskakuje, z tego wynika. Dobra, ale mamy jeszcze ogień do dorzucenia, więc zobaczymy, czy to nam się uda tutaj dać. Dajemy blaze w tym przypadku, czyli tutaj blaze i spróbujemy teraz to dorzucić do naszej kosałki. Też to nie chce wejść. No dobra. Kosa, nie wiem, może jest uznawana jako broń w takim razie, znaczy jako narzędzie w takim razie. Nie wiem. Jest autonaprawa tylko. No i to nas średnio interesuje, wam powiem. Więc tutaj troszeczkę jestem zawiedziony tą bronią. No ale zobaczymy jeszcze, coś może z niej wykrzesiemy. Mieczyk teraz byśmy zrobili. Potrzebujemy rączkę i ostrze. Więc te kasty odłóżmy i weźmy teraz taką rączkę do miecza. To będzie... Mamy w ogóle? Ta nie jest do miecza, ale chyba będę musiał tą się posłużyć. To jest ta rączka. A do miecza rączki nie mam. Ok, wiecie co? Nie mam faktycznie tego patternu, ale znalazłem jedną sztukę już wykonaną. Jest to papierowa rękojeść, więc to weźmiemy. Wykonamy właśnie pierwszego broadcasta. On ma papier w sobie, czyli będzie mógł mieć o jeden upgrade więcej. Standardowo dajemy mu autonaprawę, czyli to, co podaliśmy w poprzednio również. Tu możemy dać jeszcze czwóreczkę nawet. Więc fajne, fajne. Dobra, jest z nami jeszcze Koki, wreszcie się odezwała.
Cześć wszystkim.
Tak, tutaj będzie mnie oczywiście hejcić w międzyczasie. Także jak mogę tej modyfikacji aż tak bardzo nie czaić. Dobra, więc sharpness dodajemy aż do 72. Wtedy dostaniemy jakby pierwszy już ten etap. Czyli większy damage będziemy mieli, ja. Sharpness na razie ciągle jest jedynka. Nie wiem, czy on się zmieni na dwójeczkę czy coś. Już nie mogę dać więcej sharpness? Widocznie nie. Dobra, więc to mamy już załatwione. Teraz fire, czy możemy dorzucić? Nie możemy, gdyż już nie ma upgrade'u więcej. Co w takim przypadku trzeba zrobić? Trzeba dorzucić diament i... czyli diamenciok. Nie wiem, czy blok diamentu tam był chyba nawet. Teraz zobaczymy. I gold.
Ok, jako że nie pamiętam, które to było dokładnie, więc tutaj to wrzucę. Hej czat, tak, pozdrawiam czacik oczywiście standardowo znowu, któryś raz tam z rzędu, ale co tam się będę tutaj obijał odnośnie tego. Tak, już mi kurczę po prostu kokos spami tam.
Nie.
O, wcale. Wcale tego nie widać. Ok, tutaj dodajemy kolejny upgrade, więc tutaj akceptujemy to. Diamentu nie dajemy, bo to będzie nam niepotrzebne. Mamy auto naprawę, więc mam nadzieję, że to nam wystarczy. I teraz dajemy kolejny upgrade. To będzie fire tym razem. Czyli upgrade'ujemy to pod kątem zapalania. Nie wiem, czy w ogóle będzie nam to potrzebne, ale w razie czego możemy to zawsze dorzucić. Problemu tutaj większego tam nie będzie robiło, a zawsze może się przydać. I ostatni pojedynczy upgrade. Dobra. Teraz czy mogę dać większy upgrade odnośnie naprawy? Nie, nie mogę dać. Dobra, więc pierwszy mieczyk mamy gotowy. Teoretycznie to ostrze też jest gotowe, bo bardziej go już nie możemy polepszyć. Czekajcie, może tu właśnie jest problem tego, że nie ma miejsca na upgrade. Więc w takim razie musielibyśmy wrzucić golda do kompresora. Dostaniemy wtedy bloki goldowe. Żadnego tutaj jeszcze nie mam bloku, więc musimy chwilę poczekać. I może wtedy coś tutaj zdołamy jeszcze nakombinować, bo aktualnie, jak sami widzicie, no niestety nic tutaj więcej nie zrobimy, gdyż nasza kosa nie ma miejsca. I póki co nie wiem jeszcze, dlaczego nie ma więcej miejsca. Mówię, może ona nie przyjmuje po prostu większej ilości. Zaraz zobaczymy. Damy jej jeden upgrade odnośnie możliwych polepszeń. Mamy +1 i spróbujemy jej dołożyć fire. Ok, już zadziałało, czyli faktycznie ona po prostu miała tylko jeden upgrade w sobie. Nawet nie wiem dlaczego w takim razie tylko jeden był, ale dobra, pomijam ten fakt, może czegoś nie doczytałem. I tutaj jeszcze pojedynczy. Więc dobra, mamy kosałkę, która będzie podpalała w obszarze 3x3 oraz mieczyk, który będzie zadawał straszny damage oraz również będzie podpalał. Więc zamieńmy je z naszymi brońmi. Więc w tym miejscu zamontujemy kosałkę. Jak wyglądacie, wygląda ona wyśmienicie, tylko nie wiem, czym jest odwrócona w moim kierunku. Pewnie błąd graficzny. A ten mieczyk zamontujemy w tym miejscu. Czyli zamiast tego będzie ten mieczyk. I dobra. I uruchomimy teraz na spawner. Zobaczymy, czy wytrzyma pierwszy nalot mobków. Okej, się zbliżają, ho, ho. Będzie zaraz jazda. Dobra. Nie wiem, czy w ogóle ta obszarówka bije. Szczerze mówiąc, mam... Nie, coś tam niby się gibie tutaj, więc można podejrzewać, że ona bije. Ale teraz... Wow! Ona mnie walnęła nawet. Co za menda głupia.
Aha, bo jest 3 na 3, czyli w tym miejscu jak stoję, to też mnie bije. Właśnie, więc w takim razie źle zamontowałem. Nie tutaj, tu niech będzie zwykły mieczyk, a w tym miejscu, tutaj nawet, zamiast tego powinienem dać kosę. Jak skoro bije 3 na 3, to tu będzie idealna. Będzie biła wszystkich naraz, może mały damage, ale zawsze obszarowy. Więc albo tutaj w tym miejscu powinienem dać, czekajcie, to zabierzmy. Czy ona się naprawia? Mam nadzieję, że to się faktycznie będzie naprawiało nam cały czas. Te problemy to nie będzie nam sprawiało, ale zaraz zobaczymy to wszystko w praniu. Jak zawsze zresztą trzeba poczekać, żeby to dopiero efekty zobaczyć po chwili. Dobra, na razie, ałaj, to mnie znowu uderzyło. Ja się tak nie bawię, to mnie wszystko bije. Nikt mnie nie lubi tutaj. Dobra, damage jest dosyć fajny, więc zostawimy farmę na razie, niech sobie tutaj ona pracuje, a my w tym czasie wykonamy kolejną kosałkę. Chyba tak, kosałkę chyba lepiej wykonajmy pierw. Mam ostrze. Mamy tool binding. Brakuje mi tylko jeszcze tych wzmocnionych prętów, których nie mogę wykonać z obsydianu. Nie mam zielonego pojęcia, o co kaman z tym. W takim razie przełóżmy to w to miejsce i tutaj wykonajmy sobie te pręciki. To są te dokładnie, co tutaj widzicie. I ten sam chyba tutaj zaraz wskoczy. Dokładnie, to jest ten sam. Więc kosa sztuk druga. Czyli no nie ty, gdzie ty się kurczę tutaj wcinasz. Tu i tu. Dostajemy. Piszę, że 3 upgrade'y możemy dać. Chyba że czekajcie, każdy ten do repair daje chyba nam, znaczy zajmuje nam jeden upgrade, dlatego on nie chciał więcej przyjąć. Chyba w ten sposób to działa, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy. Zmniejszę nam do 2 upgrade'ów. Kolejny. Tak, zmniejszę nam do jednego upgrade'u, więc faktycznie to chodziło o to. Więc dlatego nie mogliśmy dać tyle tych upgrade'ów. Dobra, tutaj zostawmy dwójeczkę w takim razie i kwarcami podnieśmy jeszcze damage, żeby po prostu więcej ona zabierała, bo kosa sama w sobie, no damage'u zbyt dużego to nie ma. Więc tu mamy już sharpness na wyższym poziomie. Teraz do tej naszej kosałki dodamy dodatkowy slot. Przydałoby się wreszcie tą farmę Witcherów zrobić, żeby Nether Star mieć. Wtedy kolejny upgrade by to było można dorzucić. Więc trzeba się wreszcie zająć tamtym turtlem, żeby go zaprogramować. Dobra, tutaj jeszcze dorzućmy fire. Czyli to samo co w poprzednim punkcie. Też nasza kosałka potrzebuje jeszcze fire. Mam nadzieję, że teraz ta kosa nie będzie mnie biła przypadkiem, jak tam się zbliżę do tej farmy. A, bo pewnie mnie zabije na shota, znając życie i moje szczęście. Więc dobra, dorzucimy tą kosę. Właśnie, czy ja zresztą tutaj tamta kosa trafi?
Chyba nie, dobra. Więc w tym miejscu zmienimy to na naszą nową kosę. To już w ogóle będzie taki damage, że już w ogóle klękajcie narody. Więc uruchomimy sobie w takim razie wszystkie nasze mopki, żeby tutaj leciały i zobaczymy, czy faktycznie ten nasz sprzęcior już poradzi sobie ze wszystkim. Jak widzicie na razie, ledwo co oni tutaj wejdą do środka i już giną. Więc wydaje się, że to faktycznie ma rączki i nóżki. Chyba, wiecie co, wykonam jeszcze jedną kosę w takim razie. Kosa to chyba będzie najlepsze wyjście, bo to jest obszarówka 3 na 3. A Reaper powinno nam dać przynajmniej złudzenie, że to nam wytrzyma na dłuższą metę. Więc w takim razie chodźmy tutaj. I tak o, potrzebujemy jeszcze dwa tool rody. Oczywiście te lepsze, dwie sztuki. No klikaj się tutaj, bardzo ciebie proszę. Tu mamy jeden i teraz przyjdzie nam drugi. To usuńmy, włóżmy kolejny. Teraz znowu wykonajmy sobie ostrze. On nam zjada 8. Widzicie, mam dosyć sporo tego jeszcze, bo jeszcze ponad setka jest tego stylu tutaj wrzuconego, więc możemy sobie pozwolić na szaleństwo. Teraz wykonajmy jeszcze ten X, taki dziwny, jakiś kosmiczny. I będziemy mieli kolejną naszą zabaweczkę. Jak tutaj papier się dawało naprawdę? Całkowicie nie pamiętam, jak się z papieru korzystało. Może to się z innych kastów robiło. Nie z tych kastów o tych, wiecie, bardziej wytrzymałych, tylko ze zwykłych drewnianych. Kurczaczki, naprawdę nie pamiętam, jak to się w ogóle wykonywało. Ale to mówię, ja to później sobie odkryję, nie musicie mi tego pisać. Dobra, jeszcze jedną kosałkę, więc układamy znowu w ten sam sposób i dokładnie tak samo ją polepszymy, więc nie będę was zamęczał oglądaniem tego upgrade'u znowu. Ok, kolejne ostrze. Teraz je zamontujemy w tym miejscu. Wydaje mi się, że będzie chyba najlepsze miejsce. Tutaj zamontować. Wtedy ten obszar z przodu będzie już cały załatwiany. Czyli wejście tutaj do środka będzie tylko już dla nielicznych, czyli tych, którzy jakimś cudem przeżyją tego damage'a takiego sporego w tym miejscu. Więc naprawdę teraz nasza farma już ma wreszcie ręce i nogi. Jeszcze przydałoby się tylko zmienić te mieczyki tutaj na początku na broadcastowe. Będą troszeczkę bardziej wytrzymałe od razu. Nasze mopki też sobie ładnie giną. Jak to po prostu teraz pięknie wygląda. Wszyscy podchodzą, brzdęk, jeden shot i już się palą. Giną i to jest przepiękne, wam powiem. Wow, Minium Stone widziałem. Minium Sharda widziałem. Serio? Ej. Seriously?
Te Tinker Constructowe rzeczy chyba miniumy zbierają. Jest minium! Kurcze! Shard of minium, ja pitole. Ja się tak z tym męczyłem. A to kurcze Tinker Construct pozwalał na zbieranie tego. Albo może te piedestały na to pozwalają. Może to się zachowuje jak gracz zwykły. Czyli zwykły gracz po prostu klika jakby. I temu dostałem to. Ale fajnie, kurczę. No, o to mi właśnie chodziło. Wiecie co, ja jeszcze tutaj wykonam kilka dodatkowych broni, żeby tam zmienić, ale już nie będę wam tego pokazywał, bo to jest powielanie już tej samej czynności. Dobra, moi drodzy, mamy dwie dodatkowe kosy, więc rozwalmy teraz to i wrzućmy w tym miejscu kosę. I nawet tutaj z boku też dorzućmy kosę. Więc w ten sposób nasze moby już mogą po prostu iść sobie na grzybki. Nie mają dosłownie żadnych szans, żeby tutaj przeżyć. Wszystko <laughs> pada prawie że natychmiast. Z itemku mamy dosyć sporo. Tu jeszcze bym dołożył kosy, byłoby w ogóle już bomba. Jak widzicie, patrzcie, jeden shot i wszystko prawie pada przed wejściem w ogóle w tą sekcję, w tym miejscu, gdzie chodzi nasz mobgrinder. Więc on prawie w ogóle tutaj nie działa. Pamiętajcie, na początku to większość itemów wylatywało od niego. Teraz większość leci tutaj dołem. To zresztą widzicie teraz, jak się patrzycie. Ale najlepsze jest to, że Shard of Minium wreszcie nam tutaj leci, więc nie będę musiał jakoś tutaj kombinować, żeby tutaj zdobywać, więc można robić już wreszcie autocraftingi z wykorzystaniem Minium Sharda, gdyż teraz mogę go już crafcić masowo, ile tylko tam tylko mi się zechce. Więc to jest po prostu ekstra. Dobra, ale jeszcze chciałem stworzyć jedną rzecz. Otóż jeden z tych piedestałów przyda mi się teraz do innego projektu, dlatego też podejdę i go zajumam. Grzecznie, tak ślicznie, ładnie. Tą dziurkę zasłonię, żeby tutaj nic nie było, nikt nic nie widział. Wszystko jest w porządku. Wow, rozwaliłem to przypadkiem. Chciałem tylko w to stuknąć. Dobra, tak go zasłonimy na razie. W takim razie. Tak o, ten piedestał, z tego co mi tam pisaliście, pozwoli mi otworzyć spoiler bugi, więc chciałbym to teraz właśnie przetestować. Więc postawimy piedestał powiedzmy w tym miejscu, skierowany w tym kierunku. O. I zamówimy sobie tak o, jednego chesta, jeden chest oraz spoiler bugi. Powiedzmy dwie sztuki. No dwie sztuki, chyba tak tyle wziąłem. Kładziemy z przodu chesta i kładziemy tutaj spoiler bug. On teraz będzie klikał nim i teraz właśnie kwestia, którym przyciskiem myszki. Damy, że prawym przyciskiem myszki ma klikać i teoretycznie mówiliście mi, że on da radę to rozpakować. Zaraz potestujemy. Nie wiem, nie sprawdzałem tego. To, co teraz widzicie, jest całkowitym spontanem, czyli postanowiłem, że to chcę sprawdzić.
Aha, zła strona. He, dobra. Okej, rozumiem. Więc to weźmy i przełóżmy to na drugą stronę w takim razie, bo tylko tam to może działać. Tak, tutaj już ktoś próbuje hejcić mnie. Tak, dziękuję. To takie ładne hejcenie. Dobra, lewy myszki. Powiem wam, że chyba nie. Chyba tak się tego nie wypakuje. Ha, ha, ha. No. Przytrzymanie prawej myszki to prawy i shift by musiał być, żeby on tutaj cokolwiek z tego otworzył. Dajmy... Aha, rozwalił to wreszcie. To jest right. Nie, left rozwala. Right powinien wrzucać itemy. Dajmy oddziaływanie na sygnał, więc włączymy sygnał. Tak, halo. Dzień dobry, nie zbijesz mnie teraz, rozumiem? Dziękuję ci. Jakiś lago złapał go widocznie. No i co? No i co? No i co? Tak będzie tutaj się gibał teraz. Ałaj! Dobra, teraz mnie walnąłeś. Dobra, przepraszam ciebie. Ale nie, widocznie w ten sposób się chyba nie da tego rozpakować. On tutaj będzie stukał, będzie go rozwalał, ale nie wypakuje swojej zawartości. Więc obalam tą teorię, że w ten sposób da się go rozpakować. Niestety takiej możliwości nie ma. Ani jeden, ani drugi sposób, czyli ani przycisk lewy, ani prawy nie jest w stanie otworzyć tego właśnie buga. Więc szkoda troszeczkę wam powiem. Dobra, to zabierz w takim razie. Pozbierajmy to wszystko. Więc w ten sposób tego nie zrobimy. <laughs> Oj, szkoda. Okej, dobra, jak widzicie, spawner nam tutaj bardzo pięknie działa. Mobki nawet nie są w stanie tutaj dojść. Więc... Ale mi coś zlagowało, masakra. Więc ja zostawię ten spawner na noc. Wiecie co, jedynie czego się obawiam, to jest wytrzymałość tych broni. Bo jak tutaj widzicie, nawet nasza kosałka z podwójnym Repair już nam jest zjechana do 1/5, więc kurde, nawet nie wiem, czy zostawię, tak szczerze mówiąc, bo nie wiem, co się stanie po dłuższej chwili. Zobaczmy tą kosę jeszcze, jak ona tutaj się prezentuje. No ta jest fajna, ale to ma chyba potrójną naprawę, tak mi się wydaje. No, kosa, wróć do swojego normalnego stanu. Halo? Kosa! Słuchać mnie! Halu? Halu? Dobra, zabiorę kosę na chwilę. Okej, ona jest prawie cała, więc tutaj akurat jest. Aha, czekajcie, miałem sprawdzić, ile ona ma repair. Ona ma 3 repair. I ona faktycznie wytrzymuje. Czyli podwójna naprawa jest dla tej kosy zbyt słaba. Co teraz powinienem zrobić? Powinienem do każdej kosałki dodać jeszcze jeden repair, ale w jaki sposób? Jedynie Jedynie Nether Star da mi możliwość dodania tego. No i tutaj pojawia się kolejny problem, że muszę ten Nether Star posiadać. A żeby go wytworzyć, musimy uruchomić tą naszą klateczkę. Tutaj chyba było można ustawić w projektorze, żeby można było się teleportować przy pomocy tych urządzeń. To chyba tymi właściwościami. Tylko muszę wyłączyć pierw chyba pole siłowe. I teraz mogę go modyfikować. Tak, to oczywiście zostają efekty takie graficzne, które nie pozwalają mi się tego pozbyć, a to jest mniejsza z tym. Ok, to mi dałoby możliwość przejścia przez barierę, więc chciałbym to przetestować, tak szczerze mówiąc. A do tego potrzebowałem ten specjalny klucz. I tutaj, czekajcie, ten klucz to jest z MFFS. To się nazywa i ten klucz potrzebuje multi-tool. Czy mam itemy pod to? No, nie jest źle, bo brakuje mi taką wręcza zwykłego, więc go sobie wykonam. I brakuje mi jeszcze level, czyli też bardzo skomplikowanej rzeczy, to też sobie wykonam. I teraz ten multi-tool mogę sobie stworzyć. Jego trzeba naładować, więc podlecę szybciutko, go podładuję w takim razie. Tutaj w naszej bateryjce standardowo wszystkie rzeczy, które mam tutaj, w niej ładuję, bo to jest najszybsze. Ej, to nie chce się w tym naładować nawet. Aha, czekajcie, czekajcie, to nie ta energia. To jest energia z tej modyfikacji, czyli muszę naładować to tutaj. Który tutaj ładował? Ty? Masz możliwość ładowania? Czekajcie. Tutaj jest ładowanie. Ok. Jak widzicie, to jest wszystko w porządku. On nam go naładuje i zaraz spróbujemy się dostać do środka naszej klatki. I jeśli to by nam się udało, to możemy się bawić z zabijaniem naszego przyjaciela. Ale czekajcie, czekajcie, a nie, czekaj, to chyba się tym ustawiało. Czyli przytrzymujemy Shift i zmieniamy tryby. Ten tryb jest do przechodzenia. Klikniemy teraz na to. Access denied, czyli nie zaakceptowano mojego przejścia. Aha, to jest ta ścianka, dobra. Czyli ta ścianka jest obsługiwana w ten sposób, więc mogę przejść, tu mogę go sobie sklepać i sobie mogę wyjść. Do pokonania naszego Withera byśmy potrzebowali tutaj, no, kilku broni lepszych, więc wiecie co? W kolejnym odcinku będzie pierwszy pojedynek, nie jako żółwik, tylko ja sam tam wejdę do środka, go zajumam i zdobędę jak najwięcej Nether Star. W jaki sposób to zrobię? Oczywiście zrobię sobie broń z Tinkers Construct, taką wyczepistą, żeby zabijała go na jednego shota. No i będziemy się po prostu w ten sposób z nim bawili. Dobra, więc w tym miejscu skończymy ten odcinek, więc dziękuję wam za jego obejrzenie. Komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubionych, polećcie znajomym, łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!
Pa, pa. Pa, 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 pa.
Pa!